Witajcie. Rok szkolny już na dobre zagościł, ale może czasami jeszcze zdarzy Wam się wspominać wakacje, szczególnie jak patrzycie na pamiątki, które gdzieś tam jeszcze na tych półkach się znajdują. Ja teraz przyniosłem tutaj, żeby się z Wami podzielić, dwie takie pamiątki z wakacji. Pierwsza pamiątka z kolonii, na której byłem razem z klasami pierwszymi i drugimi szkoły podstawowej, czyli z takimi małymi dzieciaczkami. Kolonia w Łapszach Niżnych, niedaleko Zakopanego, i tutaj jedna z takich pamiątek mi pozostała, także dużo wspomnień z tej kolonii zostało. I mam jeszcze identyfikator z pierwszej pielgrzymki do Częstochowy. To była pielgrzymka rzeszowska. Tutaj są e, moje dane, moje imię, nazwisko, grupa, do której należałem podczas tej pielgrzymki. I one sobie gdzieś tam leżą na półce i, i często teraz, podczas tego roku szkolnego, mi o tych wakacyjnych przygodach przypominają.
Do dzisiejszej pracy potrzebne będą białe kartki, kredki.
Posłuchajcie fragmentu Ewangelii, który będziemy dzisiaj rozważać. Gdy Jezus wchodził do pewnej wsi, wyszło naprzeciw Niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem.
Zaczynamy od tego, że na złożonej na połowie kartce rysujemy obrazek. Może to być Wasze wspomnienie z wakacji, z miejsca, gdzie byliście. Niech te Wasze wspomnienia będą dla Was źródłem inspiracji. Możecie namalować piękny pejzaż albo widok przez okno. Jak już namalowaliście piękny pejzaż, otwórzcie kartkę i w środku napiszcie podziękowania. Podziękujcie swoim rodzicom za te wspaniałe przeżycia, jakie mieliście dzięki nim, będąc na przykład na kolonii lub innym wyjeździe, i podziękujcie także Panu Bogu. Najlepiej podczas modlitwy przeczytajcie Panu Bogu to podziękowanie.
Ewangelia mówi nam o uwolnieniu z trądu. Kiedyś w Starym Testamencie prorok Elizeusz uwolnił z trądu Naamana, takiego wodza wojsk syryjskich, i ten na pamiątkę tego, co Pan Bóg dla niego zdziałał, jak wielkiego dobrodziejstwa doświadczył, postanowił zabrać na swoje muły tyle ziemi z Izraela, z tego miejsca, gdzie mieszkał Elizeusz, ile para mułów mogła unieść. To było uzdrowienie właśnie tak, aż tak dla niego ważne i tak niezwykłe. I dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus uzdrowił aż dziesięciu trędowatych, ale tylko jeden przyszedł mu podziękować. I to jest taka nauka dla nas, trochę taka smutna, patrząc na postawę tych dziewięciu, którzy nie przyszli podziękować, żebyśmy my umieli zachować się jak ten jeden z dziesięciu, który przyszedł i podziękował Panu Bogu. A te wakacyjne pamiątki, które gdzieś tam towarzyszą nam przez cały rok i, i przypominają o wakacjach Panu Bogu, one też przypominają, że mamy być Panu Bogu wdzięczni za to, jak wielkich rzeczy dokonał dla nas właśnie w te, w te wakacje, w to, co się wydarzyło przez te wydarzenia, które miały miejsce. I dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia.